Dzień dobry kochani widzowie, jesteśmy dzisiaj na takim statku, gramy dwa na dwa, mamy po tysiąc H P i tylko gramy snajperkami no scope'y. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Halo?
Siemano.
Elo.
Siemano. Lecimy, to jest zwykły tak jakby skrzydłowy i nie możemy tu wpaść do wody.
Zobaczymy, czy ta, tą grę też wygramy.
Właśnie, jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to wbijajcie na kanał. Kurczę pieczone. O nie, o nie.
A ty mi pomożesz tutaj? Coś?
Tak.
No scope'y, pamiętajcie, kasztany.
Tak, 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 tak.
O nie, podskoczyłeś! Pod nogami kula, pod nogami kula. Reload, reload, mam cipsik pomocy.
Reload, reload, reload.
<laughs>
<laughs>
Nice. Za tobą.
Ty można S S G brać?
No cipsik sobie wziął S S G.
Ale frajer pompka.
W sumie to można, bo nie będzie nas co rundę stać na A W P.
No trzeba.
No trzeba, trzeba.
Dobra, dobra.
O, główka.
O kurde.
Pięknie.
Ej, granaty są dozwolone?
Granaty są dozwolone.
Okej.
<laughs> Także pięknie, pięknie się zaczyna ten odcinek od wygranej rundy.
A ja nie mam ustawionego, nie mam ustawionej autoszmaty, no to G G.
A Zeus? Na przykład można z Zeusa?
Nie no, co ty? Nie można.
Ajajaj.
Ja pójdę teraz tędy, bo to jest jakieś coś takiego dziwnego. Ja nie wiem, gdzie wy macie respa w ogóle. Słyszę go.
A ja też.
W stopę dostał.
O nie! No czemu mi każdy strzał trafiasz?
Gdzie ty? O, siema.
Pal się tam. Casti. <laughs>
A reload, reload. Frajer najdami będzie atakował.
O nie!
Ile masz H P?
pięćset pięćdziesiąt.
Co?
Ja mam go u siebie, tutaj jest. Ja mam zero. Nie trafiłem.
Biegnę.
O, leżę. Nie trafiłem go tyle razy, ale dostał sporo. Wierzę w ciebie, cipsik.
Jak tam przejść?
No tędy, tędy i w lewo. O nie! Kucaj, kucaj, kucaj. <laughs>
Ej, czas jest ten ograniczony.
No to musicie się bić.
O, no i git, to wygramy to.
Idź, cipsik.
Ty, zgubiłem się.
<laughs> W prawo, w prawo, w prawo.
<laughs> Jest tu bombsite jakiś?
<laughs> No jest, jest. Ale ty masz butterfly, czy to jest butterfly z G four Skins?
No bo możesz plantować przecież! Przecież masz tyle H P, człowieku.
<laughs>
Nie, no idziesz do domu. Koniec to jest, to jest...
Nie, no nie, jak?
Ale się gubi, ale się gubi. Nie, no to jest koniec. I zostało mu sto H P. Jeden hit, jeden hit, Cipsik.
Co za pech.
Nie no. To, że nie plantowałeś, to jest hit akurat.
No ale typie głowa i mnie nie ma. To jest przesada.
Nie, no nie.
Wszystko jest w porządku, Cipsik, kurczę pieczone. A tędy, tędy się wskoczyć da, czy nie?
Ja nie mogę.
Nie.
Boję się, nie robię tego. Wolę przejść kładką. Nad nami. Plantuj, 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 plantuj. Czym prędzej. Jest tu. Casti. O nie, ja się spaliłem. <laughs> Ale jest rozpierdol. <laughs>
Soczysty.
Dostał głowę, dostał głowę, dostał głowę ci psik.
Flashuję.
<laughs> Ty śmietniku. Aaaa. Dobra. Ty śmieciu.
<laughs>
<laughs>
Coś ci to chyba nie zadziałało, ten plan twój. Ale spoko, wybaczam ci. Tędy się da wskoczyć ci psik, tędy tutaj?
A się, tylko nie wpadnij do wody.
Dobra, to spróbuję dla widza. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować dzisiejszemu sponsorowi odcinka, czyli stronie G cztery Skins. Strona do otwierania skrzynek ze skinami do C S A. Z kodem Santi siedem otrzymujesz pięć procent więcej do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start dla nowych użytkowników. Na stronie możesz otwierać skrzynki, robić kontrakty niczym w C S ie, czy też tworzyć bitwy z innymi użytkownikami. Pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Użyj kodu promocyjnego Santi siedem i pochwal się na Discordzie, jakie skiny trafiłeś.
Tylko nie wpadnij do wody.
Dobra, to spróbuję dla widza. Wow! Było blisko upadku. <laughs> Zapierdalam.
Jest jeden side czy dwa?
Jeden.
Jeden.
O nie! Po głowie! Casti jest po głowie. Pomocy! <laughs> Ty masz tam dwóch, nie? Masz problem.
Aj, <laughs>
E! Halo! Many!
Palę go.
Many! Jak tym się lata? <laughs>
<laughs> dziewięćset dwadzieścia, pięćset dziewięćdziesiąt, admin below.
W sumie to ten. To po co te spoko, bo jak masz na przykład tysiąc i masz pięć sekund do rozbrojenia, to sobie rozbrajasz.
No tak.
Gorzej, że nie mamy pieniędzy.
<laughs>
No.
No to skauciki, skauciki. Bez kewa i skauciki.
Ja nie mam skauta, mówiłem, że nie mam tego.
Aha.
Zostawionego. No.
No to niech ci rzuca brzoza.
Ja też nie mam pieniędzy.
U mnie dwójka.
Ja mam zero. Idę.
Ups.
Po głowie, po głowie jest ten. Ja też jestem. Nie no i kurde, idziesz do domu.
I co się tu skitrali wszyscy?
Jest tragedia, Chipsik. Nie no, jest koniec, to jest koniec ogólnie. <laughs>
Chill, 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 przecież musi zaplantować.
Aha. Ufu.
A nie będziemy przecież dla kontentu lecimy tam, a nie.
Jestem.
<laughs> Musisz przebudować.
Gdzie wy? Halo?
Mam go.
<laughs> Jak to się lata, many?
Halo, many.
To nie lata, to nie lata.
Jak tym się lata? Ej, bo ja nie wiem, gdzie wy jesteście, nie? Nie wiem, jak tam się wchodzi do was.
Na dolnym piętrze.
Dobra, ale nie wiem, jak się tam do nich wchodzi.
No jej, ja mu biegłem za ten noże.
Chipsik, musisz przykleić sobie gumę balonową na środku ekranu.
Ba.
Nice.
No nie.
O nie, najdów nie kupiłem.
Bał.
Dostał dwa hity.
Ode mnie też.
Do lewej jest.
No cześć.
No nie nożuj mnie, kurcze pieczone. Kasti! Nie no. Idziesz do domu.
Kurde, akurat kucałem.
Pal się, pal, pal się, pal się, pal.
<laughs> Oni się tam chyba nożują, widzowie.
On ma lała. Bo...
Ja ci czyjem głowę w no-scope'ie.
<laughs>
No-scope głowę w skoku. Dla Cipsika.
Nie.
Tak jest.
Kurde.
Ładnie, Cipsik.
Tysiąc H P mu zadałem. <laughs> Snajpa, snajpa.
Sniper boy. O nie! O nie! O nie!
Mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch.
No nie we mnie kas.
Palę ich, kurde.
Oj, oj, oj.
Dobra, oni są tak obici.
Łe.
<laughs> Plantuj.
<laughs>
To jest G G. Łeo.
Jak tym się lata?
<laughs> Many.
Ej, bo mnie z dwóch stron, no to jest
Kurde.
No tak, na dwa baty.
niesprawiedliwe.
Miałeś już swojego kolegę.
Brzoza, czemu tak, Brzoza, czemu tak szybko giniesz?
To zginął.
Minus pięćset i minus czterysta, chłopie. Jak pobijam.
No damage'a masz dużo więcej. <laughs>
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 W ogóle jak ten damage, damage wygląda. Pół koła.
Nigdy tyle nie miałem.
No tak, <laughs> no dziwne, gdybyś miał <laughs> akurat.
<laughs>
Chciałem cię obrazić, Cipsik, ale to prawda. Ale zrobiliśmy trika.
Aha, ten mi banie przez ścianę załadował. No to fajnie.
No kurwa.
Okej.
Muszę przeładować, potrzebuję pomocy.
Okay. No to już lecę.
No to on jest na dole chyba za nami.
Widzę, widzę, widzę site.
Uuu, no to hej. Eee, o, halo, many.
<laughs>
No nie mogę nic zrobić, kurwa.
<laughs>
Santiago był na hita.
Nienawidzę tej gry.
No, ja zostało mi sto pięćdziesiąt.
Ja nie stać mnie na nic, ja was uspę ładuję.
Powodzenia dla jego.
My mamy szesnaście tysięcy.
Ja nie...
No.
Ja nie mogę nic rzucić ogólnie, bo ja też nie mam pieniędzy.
No widzę. Dobra, mogę... Nie no, Diglem nie. No czym mogę innym zagrać? Nie mam nic takiego.
Negevem.
No, Negevem. Dobra, z Zeusa biorę.
Masz problem, widzę, Menel.
Bo...
Ale cię ładują. Chłopaszki. Nie, o nie! O nie!
Halo?
Masz już ten. Masz już yy, A W P.
Nie potrzebuję, ja go zabiję kosą. No nie no, czemu ty w niego nie strzelasz?
Bo reloadowałem, chilluj. Ja już
Przypał.
O szkur...
go gonię, już go nie ma.
<laughs> Nie wierzę, no nie wierzę. Ile miałeś?
osiemset trzydzieści trzy.
Aha.
Ja jednemu zadałem sześćset, drugiemu czterysta.
Ci, ci. Najgorsze...
Zaczęli mnie na dwa baty. Nie no.
Najgorsze jest to, że te, te ammo się kończy w A W P.
No.
No. Drugi, drugi reload.
Bo jak już trzeba reloadować, to jest kaplica. Widzowie, jak dotrwaliście tego momentu, napiszcie kaplica. Znaczy w komentarzu.
Siedem.
Kaplica siedem w komentarzu, tak, tak, tak. Wow.
No i wpływ mi w dupę.
Wow. Dzięki. Najszybszy kill chyba w tej, w tej grze. Plantuję. Na czas graj, Cipsik, na czas.
Pa. Eta opa, dobra, gina to już. Ta gra nie ma sensu. <laughs> No ten mi z pięciuset metrów ładuje no scope'a.
No tak. Bo ja mam gumę balonową na środku ekranu, dlatego.
No trzeba było.
Przykleiłem sobie. Trzeba sobie było przykleić przed gierką. Orbit.
Ja ci nie rzucę.
No wiem.
Ty Zeusa dostałem.
No bo ja mówiłem, że muszę, bo nie mam co kupić. Opa, opa. Kurwa, bez przesady, panowie.
Aha. Aha, pięćdziesiąt.
Dostał przez ściankę coś tam.
Dobra, ej. No, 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 no. Próbuj jakkolwiek.
Ty potrzebujesz pomocy?
No potrzebuję tak delikatnie, wiesz?
Nie, nie potrzebuję.
Nie no, ci psiki idziesz do domu. Oni mają tyle... O, dobrze, dobrze.
No nie, <laughs> czemu?
Nie kosą, nie kosą. Z tego go łatwiej zabijesz. Ale switch! Nie, ten switch był głupi, bo nie masz ammo. O nie. Jest koniec.
Baluboneka.
Boneka ambalabu. Ty, to są wenty. Ja pierniczę. Aha.
Łe.
Ale mi...
No,
Ile się stało?
Ile miał H P?
e, czterysta siedemdziesiąt jeden.
Aha.
A, to nie było szans nawet.
Dobra.
Masz to.
Okej.
To jest lepsze im.
Masz skina, cipsik. <laughs>
Dzięki.
Spoko.
Many, many.
Money, money, money.
Ale brzydka ta Desert Hydra jakaś.
Jak to brzydko.
No.
Na G cztery też ją wydropiłem. Eta opa.
O, po głowie. Uuu.
Co jest?
Ja chciałem chyba aimbota na tej A W P, widzowie.
Plantuj bombę, dawaj.
Masz plan tutaj. Ja go tutaj powstrzymam. Górą leci, górą leci. Dostał. Dostał. Ty!
Nie wiem, gdzie jest ta paka, no.
<laughs> Zrobiliśmy takie synchro z Cipsikiem, raz ja, raz on, żeśmy bili cię z tej A W P.
No.
No i dobra, po pierwszej połowie jesteśmy. I identyczna sprawa teraz.
Ej, nie można w pierwszej nic kupić.
Może, może.
Chyba.
Może, może.
O, dobra.
To się odblokowywuje po chwili.
Okej, okej.
Tutaj nas jeszcze nie było.
Ja pójdę tutaj, tam, tam, tam.
No tam trzeba iść. Chyba.
Poważnie? Nie no, można tam zaskoczyć.
A, bo tu się da, okej. Faktycznie, to ja tutaj idę.
Oni lecą z sajta chyba.
Kitę, kitę robią, kitę robią tutaj. Plantuje już gość. Prawie.
Okej.
<laughs>
No nie.
Zrobiliśmy to, czego wy nie zrobiliście w pierwszej połowie.
Oni nie umieli.
Ninja Defuse. Okej, okej, okej.
Okej, biegnę do ciebie.
Tak, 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 tak. Sahur. Po głowie. A trafisz mnie? Jak, jakby? A trafiłeś, dobra.
Nie da się go zabić. Tamten po głowie.
Same banie walisz.
No tak, bo ja mam aimbota, przecież ci mówiłem. <laughs>
O, też banie dostał.
Tak.
O nie!
Nie!
Nie.
<laughs>
Nie chce mi się w tą grę już grać. Odinstalowuję ją, przysięgam, po tej grze odinstalowuję ją.
Bania, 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 bania. Ile ja mam procent headshotów? pięćdziesiąt trzy procent headshotów, widzowie.
Ja połowę równo.
Ja zero. <laughs> I ten też.
Ja też. <laughs> Okej, pójdę na dół. Ej!
No ty kurwa jesteś mądry.
Spadłem do wody i nie zginąłem. Jestem pod statkiem. <laughs>
A, no bo masz sto H P, dlatego nie zginąłeś pewnie.
No. I nie mogę nic.
To musisz jakoś się stamtąd wydostać jakoś ci psik.
Nie da się.
Sahur. Plantuj.
Nie, bo smoki rzucili, to nie ma sensu.
<laughs> Same głowy.
Strzelam. Strzelam przez ścianę.
Śmietniku.
Ej no, co jest z tym cipsikiem, ty?
No cipsik jest pod mapą.
Ty dostałeś coś ode mnie?
O nie, czemu ty patrzysz na niego i nie strzelasz?
Strzelam.
Zrobię to dla cipsika. Klacz. Klacz dla cipsika same
A.
<laughs>
głowy. <laughs> Cipsik to było dla ciebie, shutoucik.
Dziękuję.
<laughs> No to chyba się winek szykuje.
Chyba ta.
No trzeba, trzeba wygrać w końcu coś.
W tym odcinku rewanż. Bo jest jeden jeden.
Dobrze, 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 dobrze.
No ty śmieciu!
O nie, cipsik, o nie, o nie.
Na głowie ci stoją.
No i ja bania oczywiście dostaję, bo czemu by nie?
No trzeba czasami bańkę strzelić, bo wiadomo jak to jest. <laughs> Z kilometra bania no scope.
Jak tam kebab? O, bania.
Nie odzywam się.
O, bania.
Nie, no dobra, to jest...
<laughs> Bania za banią.
A ci w ogóle potrzebny jestem?
No, zabrałeś im dwadzieścia mniej dostali od ciebie, więc chyba tak.
<laughs>
Report for Santiago, submitted. Okej.
Nie, no submitted, nie. Sniper, sniper.
Jak ty chyba tego aimbota masz całego.
Tak, tak, tak. U mnie dwóch.
Spowolnij go trochę.
Spowolnij go trochę.
Jego trochę spowolnić. No i chuj.
Leży. Leży jeden z K B D. Nie możesz się poddawać, kebab.
Elo.
Elo mordo, lecimy sobie
Gdzie wy tam poleźliście?
Lecimy setu dalej.
dalej. Kiedyś kluby, teraz wielkie festiwale.
Okej.
Zepchnijmy go, zepchnijmy go, zepchnijmy go, zepchnijmy go.
Dobra, spycham się.
<laughs>
No po co ty mnie dotykasz?
No.
Chciałem się zepchnąć.
No już się zepchałeś, zepchałeś. Dziękujemy widzowie za dzisiejszy odcinek. Jak dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę i komentarz o treści yy, yy, Rage Quit.
Rage quit.
Rage Quit, tak. I do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, cześć.
Elo.
Elo.
Cześć!
Cześć.